Drodzy widzowie, w to, co właśnie teraz wam pokażę, to nawet sam nie uwierzyłem. Tak z ciekawości sobie wbiłem na y, taką przeglądarkę jak Opera. Opera y, tam ga- gaming, tak dalej, tak dalej, nieważne. I nie uwierzycie, co ja tutaj właśnie... <laughs> Powiem wam, Google Chrome jest zrąbane i Omegle też jest zrąbane. Tutaj nie mam bana. Tutaj ja bana nie mam. I mogę sobie normalnie łazić, więc jest git. I siema w ogóle. Siema. Hu hu. Siema, siema. Przywitajcie. No nic, dobra. To ja tutaj do was wracam i... Ja pierdzielę. Jak coś możecie wbijać na, na operze, tam powinniście móc chyba wbić, tak jak ja, więc no. Dobra, to siema, już wam nie zawracam głowy. Elo.